Mój tył jest już przyfastrygowany i przygotowany do stebnowania lub czegokolwiek innego. I teraz kilka uwag. To, że można sobie ściąć odszycie podkroju pach tutaj, żeby tu było mniej, to wiadomo. Druga rzecz, jeżeli tu fastrygujemy, to w zasadzie tak jakbyśmy już szyli prawie, czyli fastrygujemy na blachę, bo to jest, tu mamy całe mnóstwo różnych kawałków materiału i odszycie, i tutaj to podłożenie, i zwykły materiał. I jeżeli ktoś ma ramionczka, to jeszcze na dodatek ma tu włożone te zapasy szwów ramionczek pod spód, dlatego ja właśnie tak bardzo chciałam tego uniknąć, żeby w tym newralgicznym miejscu tu już nie walczyć z zapasami od ramionczek, bo jakbym tu miała jeszcze kolejne warstwy materiału, to chyba bym się popłakała, gdybym miała to wszystko poukładać. I pamiętamy oczywiście, to powinno być przyfastrygowane, bo tak sugerowałam, ale jeżeli ktoś tego nie miał przyfastrygowanego, to że to odszycie podkroju pach tyłu ma leżeć pod spodem, czyli ten cały fragmencik materiału ma być pod spodem. Jeżeli teraz mamy to już wszystko pofastrygowane, to galopem lecimy do żelazka. Dlaczego? Po pierwsze, jeżeli ktoś się zdecyduje na robienie stebnówek, to jak sprasujemy to miejsce żelazkiem, to ono nam się zrobi mniejsze, a raczej cieńsze, czyli będzie nam łatwiej tutaj szyć, bo po takiej grubości materiale moja maszyna prawdopodobnie dałaby sobie radę, ale miałabym kłopot z utrzymaniem równego ściegu, bo by mi wszystko uciekało, bo to jest naprawdę dosyć dużo. Czyli sprasowujemy sobie to, żeby było nam później łatwiej szyć. Ale druga rzecz, w czasie prasowania jednocześnie sprawdzamy, czy to, co nam się udało stworzyć, z przodu nam się ładnie układa. Ja mam jeszcze niesprasowane, więc widać, że tutaj różne dziwne rzeczy się dzieją, ale jak to sprasuję, to liczę na to, że ułoży mi się idealnie tył. Gdyby się okazało, że coś jest nie tak, to wypruwamy fastrygę i poprawiamy, tak żeby ten tył, jak go tak położymy, z tym sfastrygowanym i sprasowanym, to był idealnie równiusieńki i gładki. I teraz wracamy do burdy. I jesteśmy tutaj. Został ten zapas górnego brzegu tyłu zaprasowany pod spód, podwinięty i przyfastrygowany. I teraz burda mówi: ostebnować podkroje pach przodu i tyłu na szerokości 7 mm, ostebnować tył wzdłuż szwu nasady ramionczek i górnego brzegu przodu. I później mamy jeszcze przeciwne końce ramionczek przyszyć. Na razie się zatrzymajmy na tym stebnowaniu. Ja powiem szczerze, ja się przeciwko temu stebnowaniu buntuję, ponieważ nie bardzo widzę sens stebnowania bluzki z dzianiny. Po prostu nie pasuje mi stebnówka do dzianiny, koniec, kropka, stebnować nie będę. Dla osób początkujących stebnówka, którą widać, bo stebnówka to jest poprowadzony ścieg prosty. Jak tu spojrzymy na tą część, to widać, gdzie nam każą ostebnować. Widzicie te przerywane linie przy podkroju pach i na górze? To jest właśnie stebnówka, czyli ścieg, który widać na wierzchu. Tylko jest jeden mały problem. Tutaj mamy całe mnóstwo materiału, tu mamy jeszcze więcej materiału. I ja się obawiam, że robienie stebnówki dla osoby początkującej to będzie koszmar, bo ona nie wyjdzie tak ładnie, jakby osoba szyjąca chciała, ale nie zniechęcam, sugeruję tylko, sprasujcie sobie wszystkie miejsca, po których stebnówka ma iść i później już mówimy jak. Jeżeli ja mam zacząć stebnowanie od podkroju pachy, to ja sobie pójdę na przód, znajdę sobie wierzchołek ramionczka, to jest tutaj w moim przypadku, włożę to sobie pod maszynę i żeby mi się łatwiej stebnowało, to na krawędź stopki będę prowadziła po krawędzi materiału. Materiał musi mi się układać idealnie na materiale i poprowadzę ten ścieg, tą stebnówkę dokładnie tu. Równiusieńko wzdłuż podkroju pachy. I później tam, gdzie burda każe. Gdzie każe, zaraz się zastanowimy, czy nam dobrze każe. Czyli jeżeli ktoś się decyduje na stebnowanie, to prasuje sobie wszystkie miejsca, fastryguje sobie wszystkie miejsca. Tył już mamy, podkrój tyłu przy naszej pasze już mamy. To jeszcze z przodu bym sugerowała przyfastrygować, tam gdzie fastrygi nie ma. Żeby nam przy tym stebnowaniu nawet materiał wobec siebie, bo zawsze wszędzie mamy co najmniej dwie warstwy, a czasami znacznie więcej, żeby to nie drgnęło. W tak newralgicznych miejscach jak tu, gdzie mamy całe mnóstwo materiału, raz, jeżeli to sprasujemy, będzie nam łatwiej, ale druga rzecz, my tutaj możemy kręcić kółkiem zamachowym maszyny ręcznie przez ten mały kawałeczek, te 2-3 wbicia igły, żeby było nam łatwiej i żeby to rzeczywiście ładnie szyło. Teraz jakim ściegiem? Zwykłym ściegiem prostym, nie do tkanin elastycznych. Zauważcie, że będziemy stebnować wszędzie tam, gdzie i tak mamy bluzkę wzmocnioną taśmą formującą. Więc elastyczności w tym miejscu nie ma żadnej, więc możemy sobie pozwolić na zwykły ścieg prosty. Uwaga, sprawdzamy dokładnie, czy maszyna sobie z tym ściegiem prostym poradzi, bo jeżeli nie, to nie ma mowy o żadnej stebnówce, bo nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nam nagle jakieś pętelki albo przepuszczone ściegi się pojawiły.
Czyli jeżeli ktoś stebnuje, to prasuje, fastryguje, przygotowuje sobie to do stebnowania i powolutku na odległość połowy stopki, prowadząc brzeg stopki przy brzegu materiału lub tak jak tutaj przy wszyciu, stebnuję sobie powolutku. I teraz gdzie stebnuję? No i tu burda chyba troszeczkę się pomyliła, bo już czytamy, co mamy ostebnować. Ostebnować podkroje pach przodu. Ja to będę rysować na tym rysunku technicznym tutaj, jeżeli pozwolicie. Czyli tak, będę stebnować podkroje pach przodu. Gdzie zaczniemy? Zaczniemy przy samym ramionczku. Nitkę potem igłą schowamy na lewą stronę i pojadę sobie w dół wzdłuż pachy. Później mamy napisane podkroję pach przodu i tyłu. No to nie przerywając stebnowania, bo jestem w tym momencie tu przy szwie bocznym, pojadę sobie w górę wzdłuż podkroju pachy. Dalej burda mi pisze, że mam przestebnować wzdłuż szwu nasady ramionczek. Czyli lecę, widzę, że po tyle ten kawałeczek pod ramionczkiem. I górny brzeg przodu. Ożeż mamo kochana, jak ja jestem z tyłu, to jak ja mam stebnować przód? No niestety to jest błąd burdy. Przodu jak widać nie stebnujemy, poza tym nie ma mowy, żebyśmy tu cokolwiek stebnowali. Więc burda zrobiła tu błąd i stebnujemy nie na górze przodu, tylko na górze tyłu, czyli po prostu po ramionczkach lecimy dalej tutaj i później drugie ramionczko, w dół podkrój pachy na tyle i potem jak przejdziemy przez szew boczny, to podkrój pachy na przodzie i kończymy tu. Czyli uwaga, stebnowanie robimy w jednym przebiegu. Od ramionczka na przodzie, pachę na okrągło, tył i drugą pachę na okrągło. Na wszelki wypadek jeszcze raz to samo już na samej bluzce. Zaczynam sobie tutaj, czyli w samym rogu ramionczka z przodu i jedziemy. Podkrój pachy przodu, podkrój pachy tyłu, tu złapię 90 stopni zakręcik i zacznę stebnować tył. Najpierw pod ramionczkiem, a potem wzdłuż całego tyłu aż do drugiego ramionczka. I dalej, niczego nie zmieniając i nie przerywając, do W odpowiedniej odległości od podkroju pachy z drugiej strony, łapię 90 stopni zakręcik i biegnę wzdłuż całego podkroju pachy z drugiej strony, czyli tu. I zatrzymam się w tym miejscu. Końcówki nitek oczywiście chowamy po lewej stronie, albo najlepiej chowamy w ogóle po zawiązaniu supełka, wbijamy między warstwy materiału, żeby nam żadne nitki po tym stebnowaniu nie wisiały. Czyli jeżeli ktoś chce stebnować, to może w ten sposób, a za chwilę powiem, co ja będę robić.